Hen na dalekiej północy, wśród wiecznych lodów spowitych łagodnym światłem polarnej zorzy, stoi zamek świętego Mikołaja. W zamku tym jest sto pokoi, a w każdym pokoju przy warsztatach siedzi stu krasnoludków. Kiedy karzełek, który liczy, ogłosi: dziś jest pierwszego grudnia! Zaczyna się praca w dzień i w nocy. Z tysiąca worków trzeba powyjmować tysiące listów, przeczytać je i posegregować, zrobić spis przedmiotów, o które proszą dzieci. Do Mikołaja piszą dziewczynki i chłopcy z całego świata, ze wszystkich kontynentów. A on czyta każdy list z uśmiechem, przyjmu, przyjmuje każdy najbardziej dziwaczny pomysł. Pamięta też charakter pisma każdego dziecka. Poznaje, to list od Lili, mówi, biorąc do ręki kartkę papieru. Prosi o lalkę, która mówi i chodzi. Krasnal archiwista, który przez cały rok zapisuje wszystkie ważne wydarzenia, zagłębia się w wielką księgę i oznajmia. To bardzo grzeczna dziewczynka. Nie ma żadnych zastrzeżeń.
Mikołaj sięga po tkwiący za uchem czerwony ołówek i pisze na marginesie. Zgoda. To znaczy, że życzenie zostanie spełnione. Następny list ma kilka metrów długości. Napisał go Krzyś, który jak co roku nie mógł się zdecydować, jaki prezent chciałby dostać na gwiazdkę. Czy kolejkę, czy wrotki, czy piłkę, a może szybowiec. Mikołaj tylko kiwał głową, aż krasnal archiwista wyłonił się zza wielkiej księgi i powiedział: Mam tu notatkę, że Krzyś nie myje uszu. Mikołaj zatemperował ołówek i napisał na marginesie listu: mydło. Tak to rozbawiło krasnala, że ze śmiechu aż mu czerwona czapeczka spadła na nos. Wreszcie Mikołaj wybiera się na obchód pracowni. A tam na maleńkich stołeczkach siedzą zastępy krasnoludków i kroją, szyją, lepią, tkają. Jedni wycinają piłami drewniane koniki, inni dorabiają do nich bieguny, jeszcze inni przyklejają im grzywy i ogony, malują oczy i nozdrza. Wszystko idzie jak po maśle.
Żeby zrobić lalkę, trzeba się na tym dobrze znać. Maleńcy fryzjerzy kręcą angielskie loki. Krawcy kroją stosy różowych, niebieskich, zielonych i żółtych materiałów na bluzki i spódniczki. Mikołaj sam ogląda każdą lalkę i egzaminuje ją z mówienia. Każda musi powiedzieć wyraźnie mama.
Jeśli jest zadowolony, stawia na świadectwie pieczęć i lalka wędruje do worka. Rosną stosy zabawek, pęcznieją worki z prezentami. Krasnal, czuwający nad kalendarzem, co dzień mówi, ile dni zostało do świąt. Wreszcie nadchodzi dzień, na który wszyscy czekali. Dziś jest dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia Bożego Narodzenia. Wyciągają więc na dwór wielkie sanie i zaprzęgają do nich renifery. Zwierzętom błyszczą oczy, lśni wyszczotkowana sierść. Gwiazdy przeglądają się w wypolerowanych kopytach. Pobrzękują dzwoneczki uprzęży. Wspólnymi siłami krasnale ładują ciężkie worki, bacząc, by żadnego nie zabrakło. Mikołaj radośnie uśmiechnięty sadowi się na koźle. Strzela z bata i na ten znak wspaniały pojazd rusza w drogę. Niebo rozjaśnia się, a księżyc mruga do gwiazdy polarnej, jakby chciał powiedzieć: do widzenia, Mikołaju. Pozdrów od nas wszystkie grzeczne dzieci. Jeszcze chwila i zaprząg niknie w oddali. Pyzaty księżyc oświetla mu drogę. Białe płatki śniegu padają na czerwony płaszcz niebiańskiego woźnicy, na puszystą sierść reniferów i pokrywają miękkim puchem worki z prezentami.
Świętego Mikołaja przepełnia radość. Cały rok czekał na tę podróż i starannie się do niej przygotowywał. Czeka go wiele pracy. Ileż miast i wsi, ile mieszkań i samotnych zagród gdzieś na odludziu będzie musiał odwiedzić. Wszędzie tam śpią dzieci i śnią o nadchodzących świętach. Nie wszystkie jednak zasnęły. Niektóre leżą w łóżeczkach i szeroko z otwartymi oczami wpatrują się w ciemność. Czuwają, żeby nie przeoczyć wizyty świętego Mikołaja. Czy nie mieliście ochoty towarzyszyć Mikołajowi w jego wigilijnej podróży? Jeśli tak, to właśnie nadarza się okazja. Myślicie pewnie, że roznoszenie podarków to najłatwiejsza rzecz pod słońcem. Wystarczy wyjąć prezent z worka, zostawić w pokoju i już można iść dalej. Nie, moi mili, to nie takie proste. Jest to wielce podniecająca przygoda, która wymaga taktu i cierpliwości. Zaraz wam o niej opowiem.
Wyobraźcie sobie, że w czasie podróży zabawki zakładają się, która pierwsza trafi do rąk dziecka. Ja chcę zostać tutaj, woła cynowy żołnierzyk, patrząc przez dziurę w worku.
Nie, teraz moja kolej. Ta dziewczynka o mnie prosiła. Przepycha się do wejścia laleczka. Tu, tut, trąbi kolejka. Wyjeżdżam. I z turkotem jedzie po szynach. Hop, hop, skacze po pokoju piłka i chowa się pod meblami, aż wreszcie znajduje kryjówkę pod kanapą. Cisza, spokój, nawołuje Mikołaj. Na pierwszym piętrze dzieci śpią spokojnie, ale te na parterze już usiadły w łóżeczkach. Ciii, szepcze Mikołaj. Uspokójcie się. Wie, że podczas jego wizyty w domu powinna panować absolutna cisza.
Niestety, na podejście zza poręczy już błyskają pierwsze ciekawskie spojrzenia. Mikołaj potrafi jednak wyjść cało z każdej opresji. Tyle lat przecież rozwozi prezenty. Błyskawicznym ruchem zgarnia niesforne zabawki i chowa się za zasłonę. Zdawało mi się, że kogoś tu słyszałem, mówi jeden z malców głosikiem drżącym z przejęcia. Myślałem, że tym razem zobaczę Mikołaja, dodaje po chwili. A, ziewa któreś z dzieci. Tu nikogo nie ma. Chodźmy spać. Tymczasem Mikołaj patrzy ze swej kryjówki, jak dzieci ziewając wracają do łóżek i zacierają ręce z zadowolenia. A kiedy zapadnie cisza, wyjmuje z kieszeni spis zabawek. Sprawdza i wkłada darunki do rozwieszonych nad kominkiem pończoch. Kończąc, szepce zadowolony: gotowe. I jazda dalej. Na dworze wśród nocy czekają renifery, stukając niecierpliwie podkowami. Naprzód, maluśkie, woła Mikołaj, trzaska z bata i rusza w drogę do innych dzieci.
I tak w tę tajemniczą wigilijną noc spełniają się marzenia dziewczynek i chłopców na całym świecie. Trwa cudowna podróż od domu do domu, od wsi do wsi. A gdy nadejdzie świt, święty Mikołaj wróci do zamku, hen gdzieś wśród gwiazd, żeby razem z krasnoludkami przez cały rok przygotowywać prezenty na następną gwiazdkę. Wesołych świąt!